Cyrk, groteska. I ubaw znów w głosie. Mit upada. Głupota mknie w chmury. Dziadek Biden zagrał na nosie Putinowi. I mocarz z nich - który? Co zostało na cieście po lukrze? Sam zakalec, taka wojaczka. Trus Władimir siedzi gdzieś w bunkrze i dygocze. Delirium. I sraczka. Ruski gieroj prawie że złoty. Złoty cielec, co dzierży wciąż batog. Ma nieborak już pełne galoty. Czuć aż tutaj. Taki to atom. Batog w garści i wódka stoliczna. Na zagrychę śledź i ogóras. Straszna z tego jest bomba chemiczna. Atomówka przy niej to bzdura.